Cześć, ja jestem Karolina, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was przegląd najmodniejszych butów i torebek na sezon jesień-zima dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Więc jeśli jesteście ciekawi, zapraszam Was do oglądania dalej. Tak jak wspominałam Wam w poprzednim filmie, czyli filmie o trendach na sezon jesień-zima dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi, wiele trendów zostaje z nami z poprzednich sezonów. I nie inaczej jest również w przypadku butów. Między innymi z zeszłego roku zostają z nami te ciężkie, masywne buty wojskowe, trapery. Jest to super opcja dla osób, które cenią sobie wygodę, a dodatkowo te buty pasują dosłownie do wszystkiego, czy to do jeansów, czy to do spódnic, czy sukienek. To, co również rzucało się w oczy na wybiegach, to platformy. Buty na platformach mogą optycznie wyszczuplić nogi, a dodatkowo są dużo wygodniejsze, y, niż klasyczne obcasy. Dzięki temu możemy dodać sobie trochę centymetrów, ale dalej mieć ten komfort i wygodę. Platformy mogliśmy zobaczyć u topowych projektantów pod naprawdę różnymi postaciami. Buty obszyte futrem, kożuchem czy dzianiną to nie żart. W tym roku projektanci bardzo mocno zainspirowali się homewearem, dlatego na wybiegach mogliśmy zobaczyć między innymi klapki obszyte futrem, które bardzo mocno przypominały domowe kapcie. Oprócz tego widoczne były również ciepłe botki i kozaki właśnie z futrem czy kożuchem. Moją uwagę szczególnie przykuł jeden model, czyli dzianinowe śniegowce Chloe w kolaboracji z marką Moonboot. Wyglądają na mega cieplutkie, a dodatkowo bardzo stylowe. Ja nie jestem jednak przekonana co do tego trendu. Wydaje mi się, że nie przyjmie się on, szczególnie tu w Polsce, patrząc na to, jaką mamy pogodę, nie ma na to szans. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co Wy myślicie o tym trendzie. A teraz przechodzimy dalej.
Przechodzimy teraz do torebek i to, co przede wszystkim mogliśmy zaobserwować na wybiegach, to są takie ogromne torby typu shopper, które pomieszczą dosłownie wszystko. Ja się mega cieszę, sama na co dzień noszę takie torby i właśnie dlatego, że mogę do nich schować dosłownie wszystko. Kolejnym trendem są torebki z rączką, które będziemy nosić właśnie trzymając je za tę rączkę. I takie torebki mogliśmy zobaczyć między innymi w kolekcji Amy czy Arlington. Były futrzane buty, nie mogło zabraknąć również futrzanych torebek, które mega przypominają mi dzieciństwo. Kiedyś jak byłam w przedszkolu, w szkole podstawowej miałam taką torebkę w kształcie pluszowego kota i właśnie te torebki z wybiegów bardzo mocno mi to przypominają. I o ile do futrzanych butów nie do końca jestem przekonana, tak jeżeli chodzi o te torebki, to bardzo podoba mi się ten trend. Przy okazji filmu o trendach yy, mówiłam Wam o pikowaniach i nie mogło pikowania zabraknąć również w dodatkach, dlatego projektanci postawili na pikowane torebki. Yy, głównie będą to torebki typu shopper, ale również listonoszki czy takie torebki na ramię. Można było je zobaczyć między innymi w kolekcji Chloe czy Valentino. Kolejnym trendem, jeżeli chodzi o akcesoria, będą takie mini torebki na pasku, które wydają się być mega wygodne, bo nie będziemy musieli ich dodatkowo nosić na ramieniu, w ręce. Będą przypięte do paska w talii. Jedynym minusem może tu być fakt, że będą to takie bardzo małe torebki, do których zmieści się telefon i klucze. I to już wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jakie torebki i buty muszą się znaleźć w Waszej szafie na ten sezon. Jeżeli film Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i komentarz i zasubskrybujcie mój kanał. Wpadnijcie też na mojego Instagrama po więcej modowych inspiracji. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!